Króluj nam Chryste. Dzisiaj Niedziela Palmowa, Niedziela Męki Pańskiej, która rozpoczyna Wielki Tydzień, najważniejszy tydzień w życiu każdego chrześcijanina. I dzisiaj też w tę niedzielę jest wiele tekstów liturgicznych, wiele tekstów, które możemy się wsłuchiwać. Chociażby na Ewangelii będziemy słuchać, będziemy czytać opis Męki Pańskiej. Ale z racji tego, że mękę pańską, jej opis i, i, i cała tajemnica śmierci Chrystusa, naszego zbawienia, będzie rozważana w czasie Wielkiego Piątku, chciałbym się zatrzymać dzisiaj na elemencie, który może być w naszych wspólnotach pomijany, z racji tego, że zapewne będzie w ograniczonej formie albo nie będzie wcale procesji z palmami. Podczas procesji z palmami na początku mszy świętej, na początku Eucharystii, na początku liturgii Niedzieli Palmowej jest czytana Ewangelia o wjeździe Jezusa do Jerozolimy. I tam jest bardzo ciekawy fragment. Mianowicie dowiadujemy się, że Jezus jedzie na pożyczonym osiołku. To nie jest jego własność. On wysyła uczniów, apostołów po to, aby od pewnego mężczyzny, mężczyzny wzięli, wzięli osiołka. Pożycza ośle, aby na nim wjechać. Nie ma nic własnego. I zobaczcie, że ten człowiek, który dał to, pożyczył tego osiołka, nawet nie jest wymieniony z imienia. Jest niejako pominięty w tej historii wjazdu do Jerozolimy. A jednak się podzielił. Jednak oddał coś, co było jego, co może było jego jedyną, najcenniejszą rzeczą, oddał Jezusowi. I tu jest konkret dla nas. Czy ja potrafię oddawać to, co jest moje Jezusowi? Nie tylko podczas mszy świętej, nie tylko podczas codziennej modlitwy, ale czy potrafię oddawać Jezusowi przestrzeń mojego życia? Czy potrafię oddawać Mu czas wolny? Czy potrafię Mu oddawać moje obowiązki? Czy w czasie wypoczynku, na wakacjach, na urlopie, czy w czasie mojej pracy, nauki jestem z Jezusem? Czy ten Jezus jest przy mnie? Czy oddaję Mu przestrzeń mojego życia? Czy może jednak jestem bardzo wystraszony i zostawiam Pana Jezusa tylko i wyłącznie w Kościele? Niech to pytanie nam dzisiaj towarzyszy. Jeżeli nie potrafimy oddawać jeszcze przestrzeni, to jest najlepszy czas, żeby otworzyć się, żeby oddać Jezusowi to, co jest moje. Oddać Mu czas wolny, oddać Mu swoje obowiązki, oddać tą przestrzeń życiową, bo tylko wtedy ten wielki tydzień, który rozpoczynamy, przeżyjemy sensownie. Tylko wtedy te święta przyniosą nas owoc. Króluj nam Chryste, wesołego świętowania niedzieli.